Nadmiar obowiązków, presja terminów i nieustanne zmiany w przepisach. Świat księgowości to ogromna odpowiedzialność. Obowiązkowa weryfikacja kontrahentów pod kątem A M L to kolejne czasochłonne wyzwanie. Wymagane przez prawo, ale bez profesjonalnego wsparcia, wyjątkowo trudne do wykonania. Istnieje jednak skuteczne rozwiązanie. Aplikacja Web A M L od grupy Format to innowacyjne narzędzie stworzone, by odciążyć biura rachunkowe i zapewnić pełną zgodność z przepisami. Po zalogowaniu do intuicyjnego panelu możesz błyskawicznie zaimportować kontrahentów z bazy G U S. System automatycznie przypisuje kody P K D, analizuje dane i dokonuje wstępnej oceny ryzyka. Następnie przeprowadza weryfikację w bazach sankcyjnych, a kompletny raport i dokumentację otrzymujesz grupowo, gotowe do pobrania. Zyskaj bezcenny czas, wyeliminuj błędy i pracuj w zgodzie z obowiązującymi przepisami. Dołącz do grona tysięcy zaufanych partnerów w całej Polsce. Ponad osiemdziesiąt procent klientów korzysta z elastycznego programu partnerskiego, który łączy Twoje biuro rachunkowe i Twoich kontrahentów z grupą Format. Dzięki temu zyskujesz dostęp do specjalnych promocji, ekskluzywnych ofert i dziesięć procent prowizji dla swojego biura. O szczegóły zapytaj swojego opiekuna. Grupa Format. Od kilkunastu lat wspieramy biura rachunkowe w bezpieczeństwie i zgodności z przepisami. Odwiedź grupa format kropka p l.